O hej, już jesteście! Nie wiem jak wy, ale ja się pakuję do szkoły. Pewnie zastanawiacie się, co robię z tym pojemnikiem na banana. Słuchajcie, nie wiem kto, ale ktoś ciągle mi podkrada naleśniki ze śniadaniówki, dlatego wymyśliłam sposób, żeby to się już nigdy więcej nie powtórzyło. Chyba nikt nie wpadnie na to, że w pojemniku na banana jest naleśnik, co? Aha, teraz jest dobry moment, żeby wcisnąć łapki w górę. Aha, i oglądajcie do końca, bo wtedy wam powiem, gdzie i kiedy możemy się spotkać.
O, gotowa do szkoły? A gdzie Wiktor?
Nie wiem, pewnie jeszcze się nie obudził.
Nie, no nie wierzę.
Okej, to ja dziś do szkoły idę pieszo.
Wiktor, pobudka, zbieraj się do szkoły. Wiktor, dlaczego chowasz wyrzutnie konfetti do plecaka?
Mam nową wychowawczynię, chcę jej zrobić pranka.
Zwariowałeś? Jesteś już w czwartej klasie, to nie przelewki.
No wiem i mam samych nowych nauczycieli. Właśnie zrobię pranki wszystkim.
Chłopie, ty nic nie rozumiesz. To, że żaden nauczyciel cię jeszcze nie zna, to wielka szansa. Musisz im się pokazać od najlepszej strony.
Ale po co?
Pierwsze wrażenie jest najważniejsze. Gdy ja poszedłem do czwartej klasy, przez pierwszy miesiąc zawsze byłem bardzo przygotowany i mega grzeczny.
Serio?
Mhm. Siedziałem w pierwszej ławce i zawsze się zgłaszałem, nawet jak nie znałem odpowiedzi na pytanie.
Poważnie?
Dzięki temu nauczyciele myśleli, że mi zależy i wzięli mnie za mega inteligentnego gościa.
Ciebie naprawdę?
To była genialna strategia. Przez resztę roku mogłem robić co chcę, a nauczyciele nadal myśleli, że jestem pilnym uczniem.
Niezły plan.
No mówię ci, zamiast konfetti spakuj do plecaka encyklopedię i załóż okulary. To zawsze dodaje kilka punktów.
Okej.
Dzień dobry, moi mili. Wyjmijcie proszę karteczki z imionami, bo jeszcze dobrze was nie znam. O, twoje imię, Wiktorze, to na pewno zapamiętam. No dobrze, mam do was pytanie. Wiktor, znasz odpowiedź? Przecież ja jeszcze nawet nie zadałam pytania.
Czy to prawda, że pani jest najładniejszą nauczycielką w naszej szkole?
O, <laughs> ja? No nie wiem. A kto tak powiedział?
Ja.
<laughs> Zawstydzasz mnie. Jesteś uroczy.
No dobrze, koniec tych śmiechów. Przejdźmy do tematu naszej lekcji. Powiedzcie mi, kto wie, w którym roku powstało państwo polskie?
Pamiętaj, zgłaszaj się nawet, gdy nie znasz odpowiedzi na pytanie.
Oj, Wiktor, przestań. Wiem, że na pewno znasz odpowiedź na to pytanie. W końcu widzę, że czytasz encyklopedię. <laughs> Może ty, koleżanko, Laura, tak? Powiedz mi, jak myślisz, w którym roku powstało państwo polskie?
A w 1120?
Ach, blisko. Ale to był 966 rok. Prawda, Wiktorze?
Tak, to przecież oczywiste.
Ach, nareszcie przerwa. I patrzcie, co mam! W moim sklepie możecie już kupić breloczki z postaciami z mojego komiksu. Na razie mamy Rox, Lilę, Jago i mnie, ale jeśli wam się spodobają, to może w przyszłości będzie więcej. Napiszcie w komentarzach, która wam się najbardziej podoba. Zaraz. Wiktor, co ty wyprawiasz? Dlaczego dzisiaj jesteś taki elegancki i czytasz jakąś encyklopedię?
Tak naprawdę czytam twój komiks.
Ha? Nic z tego nie rozumiem. O tej porze zazwyczaj biegasz jak szalony po korytarzu.
Mam challenge Udaj geniusza.
Co? Geniusza? I myślisz, że ktoś się na to nabierze?
Już się nabrali, dostałam dzisiaj 5 szóstek. Dobra, idę, chcę usiąść w pierwszej ławce.
Że też ja na to nie wpadłam. Może zrobię tak za rok w liceum.
Hej.
O hej!
To było męczące.
Wiktor, jestem pod wrażeniem. Rok szkolny ledwie się zaczął, a ty już masz 5 szóstek?
Właściwie to 7, tylko pani jeszcze nie zdążyła wszystkich wpisać.
Jak ty to zrobiłeś?
Posłuchałem taty.
Co takiego?
Julia, powinniśmy sprzedać kosiarkę i kupić kozę.
Kozę?
No właśnie przeczytałem, że w ten sposób można świetnie zaoszczędzić na prądzie. O, ta jest ładna.
Wiktor, myślę, że tata jest ostatnią osobą na świecie, która powinna komukolwiek dawać rady.
Powiedział, że przez pierwszy miesiąc mam udawać geniusza, a potem mogę robić co chcę.
A czemu tylko przez pierwszy miesiąc? Potem znowu będziesz miał złe oceny?
Nie, potem też będą mi dawać szóstki. Najważniejsze jest pierwsze wrażenie.
Cześć!
Cześć, kochanie. Co się stało?
Dostałam trójkę z prezentacji z fizyki.
Zaraz, zaraz, przecież ty przez 3 dni przygotowywałaś tę prezentację. Opowiedz mi wszystko dokładnie od początku.
No więc było tak.
No dobrze, drodzy uczniowie, jestem bardzo ciekawa waszych prezentacji. Sara, co na dzisiaj przygotowałaś?
Chciałabym zaprezentować diagram Feynmana dla reakcji pozytron-elektron. Dzięki niemu łatwo możemy pozyskać informacje o prawdopodobieństwie przejścia z jednego stanu kwantowego do drugiego.
Trochę oklepany temat, ale niech będzie. A ty, Adrianie, co przygotowałaś?
Przygotowałem prezentację o szybkości lotów samolotów.
Bardzo ciekawe. Zawsze interesowała mnie aerodynamika w awiacji. Saro, dlaczego w swojej grafice nie uwzględniłaś diagramu opisującego polaryzację próżni?
Chyba nie miałam wystarczająco czasu, żeby wgłębić się w temat.
Rozczarowujące. No dobrze, dostaniesz trójkę. Adrian, wyjaśnij proszę, jak szybko latają samoloty?
Mamy dwa rodzaje samolotów. Te ze skrzydłami, co latają bardzo szybko, i te bez skrzydeł, co w ogóle nie latają.
Brawo, piątka!
Co? Ale przecież to na dole to nie jest nawet samolot, to jest samochód.
No wiesz ty co, Saro? Smuci mnie twoja krótkowzroczność. To, że samochody dziś nie latają, nie znaczy, że nie będą latać w przyszłości. Wiesz co, Adrianie, właściwie to dam ci szóstkę za innowacyjne podejście do tematu.
Naprawdę za coś takiego dostał szóstkę?
No, gdy byliśmy w czwartej klasie, zastosował tą samą metodę co dziś Wiktor. Teraz raz na jakiś czas zakłada muszkę i okulary, chociaż ich w ogóle nie potrzebuje, a nauczyciele nadal myślą, że jest geniuszem.
Nie wierzę, że to się udaje.
Tak mnie to zdenerwowało, że w szkole zapomniałam zjeść śniadanie. Gdzie mój naleśnik?
Pam, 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 pam.
A ty co taki odstrzelony? Dokąd idziesz?
To nie mówiłem ci, że od 2 miesięcy dorabiam sobie w banku? Pracuję zdalnie.
Przecież ty nic nie wiesz o bankowości.
<laughs> A moi szefowie myślą, że jestem geniuszem. Wystarczy, że raz w miesiącu pojawię się w biurze i powiem coś mądrego o ekonomii. Na przykład to, słuchaj. Wypłata dywidendy jest możliwa tylko wtedy, gdy nie zagraża to płynności finansowej spółki i jej wierzycielom. <laughs> To brzmi mądrze, co? Wykuję to na pamięć w samochodzie.
Że też ja nie zastosowałam tej metody w pracy, byłabym już dzisiaj dyrektorem.
Chyba faktycznie jest coś w tym powiedzeniu, jak cię widzą, tak cię piszą. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, ile Wiktor wytrzyma w swoim challenge'u. Ja mu daję maks tydzień. A teraz, tak jak obiecałam, powiem wam, gdzie i kiedy możecie się z nami zobaczyć. Tak jak zawsze 26 października będę na targach książki w Krakowie. Będę podpisywała mój nowy komiks od 12 do 15, więc zostawcie łapki w górę i pa!
Uuu, naleśniczek.